Widzisz, jak się to... Ty patrz, jak się nagrywa, czy się dobrze nagrywa.
Ja, 3 lewy, do 6 prawy. Tak, ja. Zaczęła się palma w samochodzie. Przypal trochę, kurwa, gumy.
Nie, kurwa.
Przypal, no kurwa, no nie lej się żurem, hopie, przypal trochę, kurwa, gumy. No. No widzisz, zaraz, kurwa, lepiej za nami. <laughs>
Saneczik powie, kurwa, to kurwa głąby.
Co za idiota, kurwa.
A policjanci stoją z tyłu, nie?
No i chuj, to już jest, kurwa, droga wyłączona z ruchu, bo jest zakaz ruchu postawiony i w chuja nas teraz mogą. Kurwa, powiem ci jedno, przez kask się, kurwa, nie można podrapać.
No.
Przejebane, kurwa, drapie się, drapie i nie idzie. Dobra, skup się, dobra. Koniec pierdolenia o Chopinie, jedziemy.
Patrz, jak krzykał.
Nas też będzie nagrywać. To jest chyba z OS Records, coś mi się wydaje. <laughs> Chcę, żebym się pożygał.
Weź, bo pan nas nagrywa.
No, jestem poważny, no.
Odsłaniamy to, nie.
Nie, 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 nie. Ty, on już tą szykanę przejechał tym shiftem, albo poszedł, kurwa, prosto, bo coś, kurwa, za szybko to by było. Pamiętasz tam te wszystkie beczki, kurwa, pierdolenie i o Chopinie?
W prawo, dwa pachołki, lewo, beczka, beczka, beczka.
Za pachołkiem. Si.
O nie.
Kurwa, nie teraz, nie teraz. Nie teraz. Teraz je raj, to je rally, panie. Dobra.
Kurwa, jak mi się marzy przyczepne auto.
To se, kurwa, kup Evo 74. Mamo! Hej! 5, 3, 2, 1, poszedł. 100. Szykana od prawej ciasno. Szykana od prawej ciasno. 50. 50. Lewy 2. Lewy 2. Do prawy 2. Prawy 2. Do lewej między pachołki. Lewy nawrót za pachołkiem. Prawy za beczką. Lewy za beczką. Wyjeżdżamy w parkingu. Lewy 3, do prawy 3. Prawy 3. 100. Prawy 3. Prawy 3. Szykana od prawej.
Od prawej.
Szykana od prawej, tak. Nawrót na okrągło od prawej.
Od prawej!
Od prawej, od prawej, tak. 200. Lecisz prosto, 200.
Prawy 3. 200. Prawy 3. 200. 200, lecisz prosto, prosto, 200, tak.
Prosto. Od lewej.
Tak, od lewej nawrót. 150 szykana od prawej ciasno. Prawej ciasno. Prawy 3. Do meta stop. Do meta stop. Niepotrzebnie z tą ręczną żeś stanął.
No bo ja już kurwa nie wiedziałem, czy mi go obróci, czy nie.
Dobra, spokojnie, spokojnie, zobaczymy.
Teoretycznie powinniśmy poprawić.
Dzięki.
Poprawiliśmy?
Jedź.
A już koniec mamy. Gorzej.
Tak.
A?
Sekundę.
Jak to możliwe?
W tym nawrocie, który kurwa shamowałeś prawie do zera, wiesz, tam. Tam ostatnio żeś z większą werwą w ten krawężnik poszedł. Teraz żeś się prawie schamował do zera, nie?
A mi się zdaje, że my te winkle bardziej brali ostrzej teraz.
No ale wiesz, no ostrzej nie znaczy szybciej, kurwa, wiesz, bo wystarczy, że cię bardziej zaczęło rzucać, nie? No ale jest dobrze, jest dobrze.
A to już mamy koniec teraz przejazdu, nie?
No.
Teraz już jesteśmy całą po pierwszej pętli, nie?
No właśnie, także wiesz, spokojnie.
Chyba że sobie pooglądamy teraz.
A nie chcesz jechać coś zjeść?
To będziemy mieć czas do 17, Maciek. Tam stoją od Marka.
Ja
No, postoimy chwilę.
tam coś, dobra. Gdzie jest ta moja kurwa czapka, bo już znaleźć nie umiem. Ja znalazłem. Maleńka.
I twój kolega się tu znalazł.
No.
Ej, kamera.
No możesz wyłączyć.